Wbrew pozorom pytanie uważam za ważne, bo dotyczy naszej wolności. Jeśli raz pozwolimy na to, aby rząd zmusił nas na przykład do, do szczepionki albo jakichś tego typu zachowań, taką nam wolność odebrał, to tak jak w folwarku zwierzęcym czy w orwellowskim świecie już się tego nie uwolnimy. Nieważne, czy ta szczepionka będzie skuteczna, czy ona będzie, czy nie. Sam fakt, że będziemy traktowani jak zwierzęta gospodarcze, że można nas zaszczepić siłą albo nie, że można dziecko odebrać, zaszczepić, już sam ten fakt jest straszny, potworny. Jak się Państwo nad tym zastanowią na przyszłość, jakie to ma konsekwencje, to jest naprawdę przerażające. Argument, że ktoś nieszczepiony zarazi tych innych i dzięki temu będzie epidemia, jest beznadziejnie głupi, bo skoro inni się zaszczepili, to znaczy, że nie mogą się zarazić, a jeżeli się zarażą, to znaczy, że nie warto było się szczepić.